Padają ludzie na kolana. Cud! Gruszki są na każdym drzewie. Kosiniak z brodą. Dobra zmiana. Kiedy zapuści pejsy? Nie wiem. Na razie o tym jeszcze cisza. Tygrys gra w trochę innej lidze. Przyjdzie czas też i na Kamysza. Wąsy od Bolka? Już je widzę. W krąg dobrodzieje, gdzie oszuści do wczoraj byli. Z cyrku sztuki. A prezes? Także coś zapuści? Żurawia w dekolt. Gdzie? Do Szczuki. Chyba że sprawy ma ciekawsze. I inna czeka go robota. Marny tam widok, ale zawsze odmienny ciutkę niż u kota.